14 w piątek mamy walentynki. Oczywiście pływalnia miejska numer 2 w tym momencie również mam nadzieję, że się zaznaczy wśród mieszkańców i będzie ofertą. Mamy walentynki w strefie spa i w tym momencie mamy bilet osobowy, nie wymagamy koniecznych rezerwacji. Strefa spa jest czynna od godziny 16 do 22. Oczywiście cena biletu będzie troszeczkę wyższa. Będzie 15 zł od osoby, a nie 11 jak wcześniej, ale w tym pakiecie będą świece, będzie muzyka, będzie prezent walentynkowy dla każdej osoby, która tego dnia naszą strefę spa odwiedzi. Natomiast w tym roku chcieliśmy również dla wszystkich uczestników, którzy tutaj nas odwiedzają na basenie w walentynki, żeby również mogli skorzystać z naszej oferty. W bonusie mamy wspólnie z Łomżyńskim Klubem Płetwonurka Podwodny Jeleń propozycję dla osób, które mają ochotę doświadczyć romantycznego spaceru pod wodą, łącznie z sesją zdjęciową, podwodną i nadwodną. W związku z tym wszystkie pary zakochane albo singli, którzy mają ochotę spotkać swoją drugą połówkę i tutaj się z nami wspólnie pobawić, a może przejść się pierwszym spacerem podwodnym i coś z tego wyniknie, do udziału w naszej promocji naszego obiektu i mam nadzieję, że ten dzień będzie dniem niezapomnianym, mającym dużo wrażeń i sympatycznym wspomnieniem.